Cześć, nazywam się Michał Prusak, jestem trenerem i pasjonatem boksu. Stoczyłem około trzydziestu walk na amatorskich ringach i przekładam te doświadczenia na adeptów szlachetnej szermierki na pięści. Regularnie prowadzę treningi bokserskie w klubie Warszawski Boks. Zastanawiasz się, czy boks jest dla Ciebie? Jest. Prowadzę zajęcia dla kobiet, dzieci i mężczyzn w każdym wieku i na każdym poziomie zaawansowania. Dopasuję trening do Twoich potrzeb i możliwości. Dzięki temu boks będzie wymagającym współzawodnictwem albo świetną zabawą i ciekawym sposobem na budowanie doskonałej formy fizycznej i zdrowego ducha. Mam również doświadczenie w organizowaniu zawodów bokserskich oraz w nauce boksu od absolutnych podstaw, a moi wychowankowie zdobywali medale na Mistrzostwach Polski. Często odwiedzam zagraniczne kluby, aby doskonalić moje umiejętności bokserskie i trenerskie oraz poszerzać wiedzę. Zapraszam na treningi indywidualne i grupowe. Przyjdź do mnie albo dołącz do zgranej grupy pozytywnie nastawionych miłośników boksu. Do zobaczenia!